Tak czy inaczej, proszę Państwa, mamy kolejną piosenkę, która została podesłana na Discordzie oczywiście. Bardzo dziękuję za to, bo link w opisie do Discordu, bo to mi pomaga, bo ja nie muszę szukać później, żeby znajdywać coś, bo szczerze mówiąc nie wiem, jak mam szukać tych piosenek nowych, co mam wpisać nowe piosenki, no nie wyszukam. Ech. Dobra, nie wyszukam. Tak czy inaczej, jest nowy ten, a bar song, więc lecimy. Łapka w górę dla statystyk, komentarz dla statystyk. Jak będzie kiepska piosenka, to dam łapkę w dół, a jak będzie fajna... To nie jest 1000, to jest milion. O kurwa, to jest jakaś popularna piosenka. To ma 133 miliony wyświetleń. To ja nie wiem, czy ja tego nie słyszałem, jak to ma tyle wyświetleń. Może ja to słyszałem, ja nawet nie wiem. Nie wiem. Shaboozey, lecimy. Gitarka, lubię gitarkę. To chyba będzie jakiś reggae, co? Albo country, bo gitarka mi idzie pod country.
My baby born a Birkin. She's been telling me all night long.
Country. Uuu!
Gasoline and groceries, the list goes on and on.
Ale głos fajny.
This 9 to 5 ain't working. Why the hell do I work so hard? I can't worry about my problems. I can't take them when I'm gone. One, here comes the two to the three to the four. Tell them bring another round, we need plenty more. Two stepping on the table, she don't need a dance floor. Oh my, good Lord. Someone pour me up a double shot of whiskey. They know me and Jack Daniels got a history.
Hehe. Zajebiste.
There's a party downtown near Fifth Street. Everybody at the bar getting tipsy. Everybody at the bar getting tipsy. Everybody at the bar getting tipsy. I've been boozy since I left. I ain't changing for a check. Tell my mind I ain't forget. Woke up drunk at 10 a.m.
To jest rap country, kurwa, zajebiste.
We gon' do this shit again. Tell your girl to bring a friend. Oh Lord, one. Here comes the two to the three to the four. Tell them bring another round, we need plenty more. Two stepping on the table, she don't need a dance floor. Oh my, good Lord. Someone pour me up a double shot of whiskey. They know me and Jack Daniels got a history. There's a party downtown near Fifth Street. Everybody at the bar getting tipsy. Everybody at the bar getting tipsy. Everybody at the bar getting tipsy. One, here comes the two to the three to the four. When it's last call and they kick us out the door. It's getting kinda late, but the ladies want some more. Oh my, good Lord. Tell them drinks on me. Someone pour me up a double shot of whiskey. They know me and Jack Daniels got a history. There's a party downtown near Fifth Street. Everybody at the bar getting tipsy. Someone pour me up a double shot of whiskey.
They know me and Jack Daniels got a history. At the bottom of a bottle, don't miss me. Everybody at the bar getting tipsy.
No, dobre.
Everybody at the bar getting tipsy.
Ale buja, cholera jasna. Człowiek ma ochotę po prostu się bujać, nie?
Everybody at the bar getting tipsy.
Uhuhu. A, to jest muza! Zajebiste, to jest taki, kurwa, nie wiem, rap country, no nie wiem, jak to nazwać. Mega, a daję subskrypcję, bo ja chcę tego gościa słuchać więcej. Mua! A teledysk? Powiem wam szczerze, rewelacyjny, z żadnych dup, jakiś nie wiadomo czego. Gościu się stoi, pierwszy plan, na drugim planie ziomki, które sobie tańczą. Po prostu, no, powiem wam szczerze, to do mnie trafia. To podbiło mnie, nie? Wyjebiste w kosmos jest. To jest po prostu tak dobre, że aż brak mi słów i chcę tego odsłuchać jeszcze raz. Bo chce mi się pobujać. Po prostu, <laughs> ja normalnie się bujam na tej piosence i mam ochotę po prostu się bujać dalej, bo ona jest w mojej głowie. Czajcie, o co chodzi? Ona jest w mojej głowie. No coś niebywałego. Ja pierdzielę, no niesamowite to jest. Ja nie słyszałem tej piosenki, ja nie słyszałem chyba tego artysty w ogóle. Niesamowity typ. Będzie trzeba przesłuchać jego inne piosenki, bo tu widzę, że ma. Będzie trzeba, bo gościu jest fantastyczny. Rewelacja po prostu. Mega piosenka.